Siema, cześć, czołem wszystkich, a dzisiaj zajmiemy się wydaniem specjalnym komiksu LEGO Star Wars. Cena takiego komiksu to trzydzieści pięć złotych, no około trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć z groszami. A dostajemy komiks, plakat, dwa plakaty w sumie, tylko że na jakby jednej stronie, arkusz naklejek, które prezentują się o tak o, z jednej strony i z drugiej. No takie jest z figurkami najnowszych serii, można powiedzieć, najnowszych zestawów. A dodatkiem do tej gazetki, takim powiedzmy legowym naszym, który najbardziej chyba nas interesuje, jest to ta figurka Ahsoki Tano z nadrukowanymi rączkami i nóżkami oraz podwójnym grymasem główki, o takim bardziej złym i dobrym, i gumową główką, a do tego z dwoma białymi mieczami. Fajna opcja dla ludzi, którzy nie chcą wydawać dużych ilości pieniędzy na ten zestaw, gdzie się ta figurka znajduje. Dobra, to wszystko. Dzięki, nara.